Cześć, ja jestem NaYTren, a dzisiaj będzie odcinek na życie niewidza, który miał być już y, długi czas temu, ale się przedłużyło. I dzisiaj będzie wyciszenie Rugera M K jeden od K J W. I będzie to bardzo budżetowa y, wersja tego tłumika. Co chcesz? No już przyszedł. Idź, idź teraz. Idź tam. No. Y, bardzo budżetowa wersja, która będzie kosztowała około, <laughs> powiedzmy, zamkniemy się w dwóch złotych. I będzie nam potrzebna y, rurka P C V, pianka wygłuszająca do rur. Taką kupicie w Obi, ja kupiłem metr za bardzo mało. W ogóle dzisiaj miał być odcinek z recenzji Wella, ale wieje tak strasznie wiatr wieje momentami, że testy strzeleckie wyszłyby okropnie. Siadaj tu. No. Trzeba ich pilnować. Siadaj tu. Siadaj. Siad. Siad. Siadaj tu. Zostaw. Zostaw. Pierwsza rzecz do zrobienia. Ten pin tutaj. Gdzie go widzicie, widzicie ten pin. Trzeba go wybić. Teraz to tak się ściąga do góry. Właśnie nie wiem, jak to się robi. I mamy, jak widzicie, teraz musimy sobie tutaj, jak widzicie, zrobić usztywnienie, żeby nasza rurka naszła sztywno. Spust, cały mechanizm jest dość głośny. No i nie da to aż tak dużo, a sama pianka. I tutaj wam powiem, tłumika nie będę zostawiał, bo tą replikę sobie zostawię taką na, powiedzmy, strzelanki historyczne. No nie wiem, jakby się coś takiego zdarzyło. Aktualnie używam y, drugiej repliki, o której film jest tu, tu, tu gdzieś będzie. O, tutaj. No, a tutaj pokazałem widzowi, jako że mam już wyciszoną replikę. Siedzi sobie teraz grzecznie. Jako że mam już wyciszoną replikę, to tą zostawię tak. Dobra, jeszcze raz to samo. <laughs> Może nie wygląda to jakoś, jakby to ująć, profesjonalnie, ale ma być jak najtaniej, to nawet izolacji nie będziemy marnowali. Dobra. Ciach. I pach. Tak mi nie wejdzie, więc wytnę sobie ze środeczka. Gdzieś powiedzmy jakiś centymetr. Jak widzicie, wszystko. Idź sobie, idź, idź się pobaw. Wszystko w środku jest ładnie tutaj zrobione. Tutaj mi ciutkę naszło, ale to nie będzie przeszkadzać. Zróbmy tak. I teraz musimy po prostu to tutaj Nie będę tego całego zaklejał izolacją, bo nie będę po prostu z tego korzystał. Ale zobaczymy, jak to wyszło. Yy, możemy sobie to później sprayem pomalować albo po prostu zakleić izolacją bądź yy, taśmą maskującą. I teraz posłuchajcie, jak replika chodzi. Tak więc jak widzicie, jest to tanie rozwiązanie. Yy, co ja bym Wam polecił zrobić? Zrobiłem tutaj zdecydowanie za krótkie poszerzenie. Jak będzie dłuższe, po prostu będzie się to sztywniej trzymało, a nie kołysało. Chociaż ja to zrobiłem tylko tak na pokaz, bo jak mówiłem, nie będę z tego korzystał. I kupiłbym y, grubszą y, rurkę P C V i zrobił dwie warstwy y, pianki, albo kupiłbym inną piankę. I wtedy byłoby lepiej. Chociaż i tak wyszło całkiem fajnie, także, także mam nadzieję, że pomogłem, <laughs> jak już nie zrobiłeś sobie sam, ale no, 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 no tyle. No. To szybka bardzo sprawa i tania. Można także sobie wmontować tu jakoś gwint. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!